Witam, to będzie opening Darmoszek w LoLu. Jesteśmy świeżo po zakończeniu finału Mistrzostw Świata 2021. Tak jak tutaj widać, właśnie te tokeny mam. No i tak, mam bardzo dużo skrzynek i bardzo dużo tych kapsuł. Na początku nie wiedziałem, że można zdobywać te kapsuły za oglądanie meczy. Znaczy ja oglądałem, tylko że powtórki oglądałem tych mistrzostw i się tam nie zaliczało tam w półfinale i dopiero chyba od ćwierćfinału oglądałem. Tych kapsuł to ja powinienem mieć w tym momencie tak naprawdę z 50, ale no tylko tyle zdobyłem. No i mam 10 skrzynek i te kulki. Mam bardzo dużo skrzynek i nie starczy mi za bardzo kluczy na nie, więc z tych tokenów zrobimy sobie full te kluczyki. No to jeszcze, o właśnie mam te karty jeszcze takie otwarte i właśnie teraz nie próżnowałem, bo przez ten tydzień, i brat był przeziębiony, ja byłem przeziębiony i tak miałem pokój zajęty, za bardzo nie miałem jak nagrywać i przez ten czas tak sobie po prostu grałem rankedy, solo, już doszedłem do serii do diamentu, więc jakiś tam najbliższy odcinek, no nie wiem, no spróbuję. Jeżeli w ogóle będzie taka możliwość, a jeżeli będzie, to nie wiem, pewnie jakaś środa albo czwartek może nagram, jak wbijam sobie tego diamenta, bo tam chyba do 15 jest czas, żeby sobie nabijać te rankingi i tak dalej. Dobra, mam bardzo dużo skórek i bardzo fajne jest, bo z tych puszek tam wypadają jakieś ikonki pierdółki, ale czasami może się powtórzyć. Jak nam się powtórzy jakaś tam ikonka czy emotka, to można ją na pomarańczową esencję przerobić, a mi to najbardziej właśnie mi zależy na pomarańczowych esencjach. Dobra, zaczynamy otwierać. Otworzymy to. A, w ogóle ja mam jeszcze tam serafinkę tam do zrobienia, to później to wszystko tam porobimy. Zaczynamy od czempionów. Otwieramy, tam jeszcze nie mam tego Viego, Gwen i tego jakiegoś takiego najnowszego gościa z tym takim, z tą średninką Akshana. O właśnie, tego Akshana nie mam. Dobra, nic ciekawego tu nie wypadło. Tutaj też bohaterowie, Morgana. O właśnie, Morganą też trochę ostatnio grałem. W ogóle tego całego diamenta to z Soną. No tak cały czas cisnę teraz z Soną. Już chyba od platyny 3, tak, chyba ostatni odcinek, który nagrywałem z Karmy, to miałem jeszcze z platynę 3, a teraz no już mam serię do diamenta. Dobra, co teraz robimy? Z tych tokenów, te tokeny przerobię na kluczyki. Tutaj od razu. Zawsze to robiłem te kulki, ale to jeden skin mi wypadnie, a tak to będę miał szansę, żeby więcej mi wypadało, tak. Więc robimy kluczyki. Nigdy mi nie brakowało kluczy, ale po ostatnich jakichś takich zmianach, znaczy zmianach, po kilku openingach nagle zacząłem czuć, że mi powoli brakuje, więc kupujemy maksymalnie ile się da. 15 tych żetonów mi zostało. Co można za to kupić? Nie wiem, trochę tej pomarańczowej esencji. Znaczy tej pomarańczowej, niebieskiej. A ta niebieska mi się też przyda do... A zaraz, ja mam taki żeton z serafinką. Nie wiem, nie mam net ustawione. A to nie, dobra, <laughs> później się tym bawimy. Teraz to muszę się pobawić. Tutaj ten... Do esencji. Ja tu chyba będę musiał przyspieszyć. O, 10. A, dobra, w sensie z jednego jest 10.
Tak. To już mogłem wcześniej zrobić, ale ja <laughs> lubię wszystko robić na openingu, żeby było widać. Właśnie ostatnio Soną gram dużo pod maskę. No, pod ten taki item maska. Zauważyłem, bo to daje nam skrócenie czasu odnowienia. Jak walnę sobie kogoś w skill, to on się potem pali. To jest bardzo fajne, bo Sona zwykle podlatuje, puszcza jeden atak z Q, no i odlatuje sobie dalej do tyłu, a właśnie jak mamy maskę, to wtedy się tak fajnie pali. Ale może nagram jakiś najbliższy odcinek, to wszystko pokażę. Te klucze sobie wykujemy. Tak, jeden klucz. No ile ja mam kluczy? 9. No, a, z tego jeszcze przecież klucze wypadają, co ja w ogóle... Tak, 6 fragmentów, trochę niebieskiej esencji. Dobra, cyk, jeszcze tutaj mamy dodatkowe kluczyki. Tam wiem, że mam jeszcze dwie skrzynki, ale już tak się pośpieszyłem, zrobiłem ten opening. No 11. Mógłbym otworzyć wszystkie 11, bo tu już mam dwie. No, czekają do wydropienia, ale nie, zostawimy. Znaczy no, do następnym openingu to otworzymy. Z tego bardzo fajne wypadają takie patroni, coś tam pierdółki, pierdółki, ale z tego wszystkiego potem się sypie dużo pomarańczowej esencji. No i teraz te kapsuły całe esportowe. Może zacznę od, no dobra, to 32 nachatałem. Tak jak mówiłem, z 50 powinienem mieć. To są takie, patrzyłem trochę, aha, z kapsuły wyleciała mi kapsuła. Czemu tylko 8? Halo, no, oszukali mnie, ja 10 otworzyłem. To jest fizycznie niemożliwe, żebym miał 8 z 10. Dobra, jakiś tam stwór, chyba muszę pojedynczo otwierać. A, bo 3 ikony. <laughs> Dobra, no to fajnie, no to wszystkie te powtarzające się będą szły na pomarańczową. Aha, coś takiego, coś takiego. Już była ta ikona. A, jakiś tam wielki sukces. Dobra, oby jak najwięcej właśnie było powtórek. Znaczy mam to, mam. Za ile można to? O, bardzo fajnie, ale będę miał dużo pomarańczowej esencji po tym wyniku. Dobra, dalej otwieramy, cyk. No, 5 kapsuł. A ile wcześniej dostałem? Tutaj też dwie ikonki. Wszystko w porządku. Tą ikonkę to widziałem, ktoś tam puszczał w trakcie gry. Tą widziałem w ikonkę, znaczy tą emotkę w kliencie. I chyba następna powtórka. Oby jak najwięcej powtórek było. Dobra, dalej. <laughs> 7 kapsuł. Okej. O! Jak to skrzynia mi wypadła? No to fajnie, to <laughs> ja mam właśnie 11 kluczy. Chyba że z kluczem. No dobra, no z kluczem wypadła. Nie dzięki. No i nie dzięki jeszcze raz. Okej, dajcie jeszcze trochę. Aha, z dwóch kapsuł dwie kapsuły wypadły. No dobra, <laughs> ostatecznie, a nie, no dobra, i tak jestem o jedną w plecy. Chyba że z tego mi wypadnie jeszcze jakaś skrzynka. Dobra, daj, otwieramy. Aha, z tego to już ikony lecą. To już trochę gorsze są. A, to jest jakaś najnowsza ta karma. To właśnie z karmą ostatnio nagrywałem. Coś tam, coś tam. Brzydkie są te wszystkie emotki. Ani żadna ikona mi się nie podoba, ani żadna...
emotka, ani nic. Ten Teemo jest fajny. <laughs> Ja lubię właśnie wszystko, co jest związane z Teemo. Dobra, wypad, wypad. Dalej otwieramy. Co dostaniemy? Wiosenny split, coś tam. O, widziałem tego pingu. Aha, czerwony, pomarańczowy, fioletowy. Co jest? Po co takie kolory porobili? O, ta MFK fajnie wygląda. No bez sensu, jakby był jeden... O, jeszcze totem dostałem. Przepustki finowskiej? Dobra. W ogóle wszystkie te ostatnie gierki oglądałem tam od ćwierćfinałów razem z tym finałem tam chyba te Edward Gaming wygrali z jakąś tam drużyną na D, no, sam jakiś tam Korea z Chinami, chyba ostatecznie Chiny wygrały. Dobra, dobra, dobra. A dlaczego tam jakieś 2016 dostałem? Jejku, co tu jest? O, ta ikonka fajnie wygląda. A, wszystkie takie sobie. Dobra, co jeszcze? Trzy? Nie, dwa. Dwa ostatnie. Aha, takie coś. Dobra. Ale będzie pomarańczowa esencji, fajnie. Aha, bo to jest... A, bo to są emotki, a to są... Dobra, dobra. To później to wszystko przerobimy. No i zaczynamy skinki. A nie, dobra, <laughs> jeszcze zrobimy serafinkę. A zaraz, ja mam taki żeton serafinowy? Nie, tego nie mam. A czy tutaj mam? Nie, no to normalnie za niebieską esencję. Też tam trochę grałem, ale potem odkryłem Sonę i zacząłem cisnąć Soną. No i fajnie, cyk, cyk, cyk. Level 7, Serafinka. A nie, to jest szósty dopiero, tak. Później dopiero muszę mieć taki niebieski. No i teraz dopiero zaczynamy otwierać skrzyneczki i jak zawsze powtarzam, na każdym openingu szukamy skinów do supportów, bo ja mainuję supporty, ale też mogą być inne. Jakiś Teemo albo jakiś Mag. Ja bym chciał zdobyć tego Alistara, taką krówkę. Dobra, let's go, szukamy skin. O, śnieżny Bard. Ja chyba nie mam żadnego skina do Barda, oprócz takich chromapaków do tego podstawowego skina. A to jest chyba najlepszy skin <laughs> do Barda. No to SUPPCIO, fajnie. Na pewno go dzisiaj robimy. Dobra, dalej skin do supporta. Ja pojedynczo otwieram skin do supporta. Gangplank z oddziałów specjalnych. Ja mam takiego Gangplanka, jakiegoś takiego w żelaznej zbroi, jakiegoś takiego cyborga, ale w ogóle nim nie gram. A no jeszcze wszystkie chromapaki mam. W ogóle myślałem, że jak teraz są te takie mistrzostwa, coś tam, to dadzą ten sklepik z Blue Esencją, ale no nie dali. Niestety. A jak będzie ten sklepik z Blue Esencją, to ja tam nagram, co kupię i tam do najbliższego jakiegoś openingu dokleję. Bo już kiedyś <laughs> czekałem, żeby na openingu to kupić wszystko za Blue Esencję, to potem mi znikł ten sklepik. Dobra, skin do supporta, Alistar. Co to jest? Wukong z Akademii Bojowej. Tak wygląda Wukong według Riot Gamesów. No dobra. Do Wukonga i tak mam takiego lancerowego, takiego bardzo drogiego skina. A tego też zobaczę, jak wygląda no, na jakimś filmiku, może też sobie go zrobię. Dobra, dalej następna skrzynka, skin do supporta. Cokolwiek. To nie jest skin do supporta. To jest jakiś głupi miecz. O, klejnot. I trochę pomarańczowej esencji. Dobra, może być. Bo za takie coś robimy sobie skrzynkę, więc i tak będę miał... Trochę inaczej ta skrzynka wygląda? Nie.
Nie wiem, tak mi się wydawało przez chwilę, tak jak się popatrzyłem, to tak trochę inaczej wygląda. Nie lubię tych pomarańczowych skrzynek z tych klejnotów, bo z tych pomarańczowych to potrafi jakaś gówniana emotka wylecieć i nic więcej. Dobra, skin do supporta, Alistar, krówka, Mumu. Nie! <laughs> Co za dziadostwo. Chyba że jeszcze jednego gemstone'a dostanę, ale to chyba będzie pomarańczowa esencja. To ten projekt 2021? W sumie fajnie wygląda. Ja ustawię sobie to w ogóle jakaś taka dziura jest, taka przestrzeń pod ziemię. Dobra, i no właśnie, pomarańczowa esencja. No to chyba dzisiaj będzie dużo skinów do zrobienia, chociaż pewnie jednego zrobię i już mi się skończy. Dobra, skin do supporta. Dajcie Alistara. Mumu, krowka. Ja bym chciał spamować tym Cassiopeia duchowego rozkwitu. Mam ten odłamek skórki, właśnie czeka do zrobienia. Więc tą jedną przerobimy sobie też na pomarańczową esencję. Skin do supporta albo cokolwiek. Nie, Jonę duchowego rozkwitu. No ja tym Jonem to w ogóle nie gram. Chociaż tak w teorii na supporcie czy by się nadawał, nie, no chyba nim to trzeba kroić w miniony. Tak jak Yasuo, że tam się naładował. To nie, ale ult jest bardzo taki fajny, że no pasowałby do supporta. Dobra, skin do supporta, Alistar. O, dobra. I... <laughs> Nigdy więcej. <laughs> No dobra, ale no, chociaż następną skrzynkę dostałem. Ja w ogóle zbieram takie ikonki, te znaczy te emotki z kotkami. Mam wszystkie takie kotki, no takie co były związane z takim, właśnie z tym skinem takim miał coś tam Malphite? Nie. Chyba Maoka i ktoś tam jeszcze miał takiego skina z jakimiś kotkami, to ja mam wszystkie te kotki i jeszcze tą Yuumi właśnie zbieram. Dobra, skin do supporta? Co to jest? Mastery Krwawego Księżyca? W ogóle taka skórka istnieje? No dobra, do łuków, ale ja nie gram Masterem mi w ogóle mnie nie interesuje ta postać. Skin, dobra, skin do supporta? Ale mam dzisiaj dużo tych skrzynek. Co za żal. <laughs> No nie, no to jest takie... Po co zrobili, że z tych skrzynek wypada emotka i nic więcej? Jeszcze jakby się powtarzała, to bym miał chociaż pomarańczową esencję, albo jakby tutaj... Albo dobra, no da się ją przerobić. Bo chyba ją już miałem, dlatego ona tutaj mi wpadła do ekwipunku. Skin do supporta? Dobra. Coraz bardziej się... Vayne. A, zapomniałem, że z tego też mogą te Champion Shardy wypadać. Dobra, skin do supporta? Cokolwiek. Orianna, szmacianka chaosu. Nie. Chociaż ja do Oriany nie mam żadnego skina, a ten jest taki, no jak się nie ma, co się lubi. Chociaż ja Orianą to chyba na Aramie raz w życiu zagrałem. Dobra, skin do supporta? To nie jest skin do supporta. Chociaż do Nauta mi chyba wypadł w ostatnim openingu jakiś taki, no, podziemny, taki żółtawy skin. Dobra, skin do supporta i...
Gwen. O, właśnie, ja nie mam Gwenki, zrobimy ją tutaj z tej karty później. Tak, dobra, tylko żebym nie zapomniał. O dobra, ostatnia skrzynka skill do supporta i Alistar Krowa, no oczywiście, że nie, tradycyjny Trundle. Pamiętam, że jak tego Trundla reworkowali, to dali tego tradycyjnego, a ja tam czegoś tam nie zrobiłem i chyba go nie dostałem. Tak samo karmy nie dostałem takiej tradycyjnej i chyba Gangplanka. <laughs> Dobra, chociaż jest ten Bard, o tą od razu panią sobie robimy. Rozmienione esencje? Nie, ja chcę ulepszyć, tutaj się ulepsza. I cyk. No to będzie o wiele tańsze, no połowę ceny tak naprawdę płacę, robiąc z tej karty. Dobra, fajnie, Gwenka. Tam jedynie z tych najnowszych postaci to tylko Vex sobie kupiłem i tam od razu nagrałem odcinek, jak coś tam jest. Dobra, nie będę się tutaj w to bawił, wartość mnie interesuje. O, no i teraz będę miał bardzo dużo przerabiania. Od razu jak widzę tą Cassiopeję, to od razu jedną rozmieniamy, bo tam mam dwie. Może kiedyś zrobię tą Cassiopeję, bo ona taka fajna jest, taka biała. No i te, zaraz, zaraz. Najpierw mnie to interesuje. To wszystko robimy na pomarańczową esencję, ale będę miał dużo tej klikania. Aha, tu mam wykuj? Czemu ja nie mogę tego przerobić? Aha, bo to jest jakieś... Czemu ja dostaję Aha, w ten sposób. Nadszedł czas. No to fajnie, że nadszedł czas. Ja wolę... No i dlaczego? No, ja chcę pomarańczową esencję. No dobra, no tutaj się jeszcze bawimy w jakieś otwieranie. Aha, ojej, coś tam. No tutaj też nie mogę na pomarańczową. Dlaczego jednym można, a drugim nie? Ja nie wiem. Riot Games. Beznadziejne, no wszystkie beznadziejne. Jak nie ma kotka, to jest widocznie słaba emotka bez kotka. Co dostaniemy? Co to w ogóle jest? Jakiś Veigar? Nie, a to jest chyba jakaś z tego, z Teamfight Tactics. I pewnie ona była darmowa do zdobycia, tylko tyle, że ja nie gram w Teamfight Tactics i pewnie dostaję to darmofy tutaj. O tak, no fajne. O, fajna jest taka Jinx, takie, no taka przedrzeźnia, ale nie mam tej emotki, a właśnie mogłaby mi wypaść. O, albo taka Lux z takimi kciukami do góry. Też jest fajny. O, kotek. Cukierek albo psikus. Na pewno sobie dodam tego kotka gdzieś tam do mojej floty emotek. Dobra, dalej bawimy się w to rozmienianie. Chyba że za chwilę do tych ikonek dojadę. Zaraz zobaczymy. Okej, tutaj też to można przerabiać. Okej, wszystko porobione. Co my tu mamy? Na pewno będziemy robić tego barda, bo u mnie wszystkie supporty mają pierwszeństwo. Proszę bardzo, mam 3K tej pomarańczowej esencji, więc robimy sobie tego barda. Może jakąś rolkę zrobię, bo widzę, że mam dużo takich tanich skinów. Śnieżny bard, bardzo fajnie. Co to była za postać? Aha, jakiś masterik Krwawego Księżyca.
No mam tych masterów i dużo. Tego Kane'a chciałem kiedyś zrobić. Tego Fizza chciałem któregoś zrobić. O, tu w ogóle mam jakiegoś mastera i z psychooperacji. To mam jakiegoś krwawego księżyca. Chyba ten z psychooperacji byłby o wiele lepszy. Ale ten pewnie jest jakiś nowszy. Albo coś tam, jakiś cinch bojowy. Dobra, a z tych tanioszek, nie, to już jest taka droższa skórka, bo mógłbym rolkę zrobić. Gangplanka na pewno nigdy w życiu nie zrobię, bo to się do niczego nie daje. Znaczy ja mam teraz sporo tej pomarańczowej esencji, to na razie sobie zostań. Co ja bym chciał jeszcze zrobić? Może z tych drogich skórek. O, może tą MF-kę. Tylko że ja mam taką cybernetyczną MF-kę. A w ogóle tu mam bojowy ten boss. A nie, to jest Yasuo, a nie Yone. Dobra, mi się oni mylą zawsze. Do Wladimira nie mam żadnego skina. No i tego Kane'a by było fajnie kupić. No bo nie będę miał takiej okazji, takiego eventu, żeby mieć tak dużo tej esencji. Kane'em nie gram, ale no ten skin musi być zrobiony no, w mojej kolekcji. Dobra, Kayn z Odysei. Dobrze mówiłem Kayn? Mogłem się tam gdzieś przejęzyczyć, bo chyba tak. I wiecie, co jeszcze zrobię? Do Ahri, bo ja mam taką bardzo brzydką Ahri. Tak w jakimś takim stroju ludowym, nie wiem, jak to nazwać. Dobra, zrobimy ją i najwyżej tą Orianę zrobię. Ja nie mam nic do Oriany, ale chociaż taki jeden beznadziejny skinek będzie też fajny. Ona jest bardzo tania. Aha, no to Gangplank, do widzenia. Przesuń się, tutaj trzeba panią wpuścić do autobusu. Tutaj ulepsz. Tak, i ulepsz. Pięknie. No, jestem zadowolony. Wyleciał skinek do supporta. No już więcej to nie zrobię, naprawdę. Musiałbym... No zawsze mam ten dylemat, ja mam te same fajne skórki. Tylko że one są takie drogie, że muszę tak dużo przerabiać. No cóż, ten event uznaję za udany. Dużo mogłem sobie porobić rzeczy. No tak jak mówię, te dwie następne, te ostatnie skrzynki, tutaj co jeszcze ich nie dobiłem, sobie zrobimy na next opening. No i to było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie. Barwy? Gdzieś mam barwę do kogoś? Co to jest za barwa? Porąca smoków Braum. Gdzie mi to wypadło? <laughs> Zaraz, ale nie widziałem takiej skórki. Ja nie mam w ogóle tego skina. No dobra. Do zdobycia, coś tam, bla, bla. Okej, to <laughs> lajkujcie, subskrybujcie, to był opening Darmoszek w LoLu. Taki totem zdobyłem, trochę ikonek, aha, no trochę dużo ikonek, <laughs> dużo tych. Emotki, aha, od zawalenia. Ten kotek na 100% gdzieś musi być zrobiony. Na początku coś tam, ej, zwycięstwo. Dobra, tutaj Teemo jakiś mi tutaj <laughs> przeszkadza. Weźmiemy sobie tutaj, to wszystko odhaczymy. No i skórki. Dobra, to było na tyle. Narka.